Hola, buenos dias. Witajcie. Dzisiaj jest środa. O jest miércoles. Pamiętajcie o akcencie. Miércoles. Miércoles. Żeby zapamiętać. Nad E. Y, el nueve de agosto. No, el nueve de septiembre de dos mil veinte. Muszę się skupić, bo jest rano. Czyli jest dziewiątego września, nie sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Witajcie w naszym programie. Co chciałem powiedzieć? No jedziemy właśnie na lekcję na godzinę siódmą i jest za dwie, więc znowu jestem na styk. Ale na swoje usprawiedliwienie mam to, że nie zaspałem. Więc vamos. Dzisiaj zajęcia nas czekają z Elą i jej historię Wam opowiem, bo jest bardzo ciekawa. Ela, y, która nazwała swoją firmę Ela que Baila, zajmuje się y, poza godzinami swojej pracy, zajmuje się szkołą y, tańca. Dokładnie salsą. Głównie salsą, ale też bachatą i tam innymi rzeczami, wszystkimi tańcami weselnymi też, z tego co wiem, to Wam sama powie. I Ela zapisała się jakieś dwa lata temu na hiszpański. Miała bardzo y, mocny start, bo chciała dwa razy w tygodniu, to były wakacje, y, nie przestawała y, się uczyć. Normalnie wkuwała te słówka i miała tak intensywne dwa miesiące. I przyszła pora na to, żeby wybrać, gdzie idzie na wakacje. I chcieli jechać chyba gdzieś do Włoch albo do Grecji, czy na Cypr, ale zmusiłem ją, żeby wybrali z mężem kierunek hiszpański. Pojechali na Kanary, polecieli na Kanary. I ona po tych dwóch miesiącach, jak pojechała, to po prostu no mówiła. Po dwóch, trzech miesiącach już się dogadywała. A ponieważ ona bardzo dużo mówi, ale też bardzo dużo pracuje, jest pracowitą dziewczyną, to naprawdę widzę po tych dwóch latach jest mega progres. Potem nastąpił oczywiście taki standardowy troszkę spadek, przez to, że było więcej obowiązków w pracy i innych obowiązków. Zmniejszyła się ilość lekcji, dlatego dwie lekcje na początek to jest coś fajnego, bo na tym waszym jakby początkowym zapale możemy zrobić bardzo dużo fajne efekty, więc warto. No ale teraz y, miała tam też przerwę przez wirusa, bo nie chciała mieć zajęć y, online. W związku z tym, y, tak jak potrafimy, to się umawiamy po prostu na zajęcia na wolnym powietrzu, żeby było bezpiecznie. I dzisiaj właśnie przyszedł ten dzień, kiedy nie odwołała zajęć, kiedy ja jestem na czas prawie, mam minutę spóźnienia, w związku z tym z góry przepraszam. Naprawdę się nie spóźniam, tylko to jest siódma rano, więc jest super sprawa, bo wy dopiero przewracacie się z boku na bok. Estáis durmiendo, jesteście śpiący, miało być więcej hiszpańskiego, perdón.
I nosotros trabajamos, a my już pracujemy. Aha. Jakaś pani skręca w lewo, izquierda. I jestem już na naszej ulicy, Calle Częstochowska, gdzie jest nasz gabinet. Miasto się budzi, tak jak wy. Wy będziecie ubierać już ciuchy, a ona będzie ze mną pracować. Tylko gdzie ona jest? ¿Dónde está Ela? Może nie wstała. Czasami też się tak zdarza, jest to ekstremalna siódma godzina rano. Ale mam nadzieję, że będzie. Tak więc idziemy jej poszukać. Eee, vamos a buscarla. Mówiliście też, że dosyć fajnie się to ogląda, więc też nie chcę wam zamulać. Eee, nie chcę wam zamulać eee, tego obrazu. I nie chcę za dużo gadać. No quiero hablar demasiado. Tenemos llaves, mamy klucze. Odpalimy sobie gabinet i pójdziemy z Elą na balkon albo na powietrze, jeżeli przyjdzie. A jeżeli nie przyjdzie, no to trudno. To nie przyjdzie. Zaraz będzie godzina prawdy dla niej. Siódma rano. Przydało jej się wstać. Wczoraj była bardzo zmęczona. Estaba muy cansada. Chodzimy. To w ogóle skutki wandalizmu. Nazwałem to el vandalismo. Zobaczymy, co jest. Nie. Nie ma Eli. Co było dalej, dowiecie się później. Si. Przylazła. Está. Esperamos para ella. Cinco minutos tarde. Está muy, muy cansada. Está muy cansada, pero está. Hola, ¿qué tal?
¿Qué es esto, Bartek? Madre mia, ¿por qué?
Sí, manos, tienes que lavar manos.
Hola. Esto, esto?
Esto porque huele mal. To śmierdzi bardziej, więc to jest to.
A.
Sí. Dezynfekcja przede wszystkim. Después tutaj będziesz musiała podpisać znowu oświadczenie.
Nie.
Sí, sí, bo nie zaczniemy.
Nie.
A ja idę ubierać maskę moją.
No tengo COVID.
No tengo COVID, pero puedes tener, a ja ubieram to i zaczynamy zajęcia. A już myślałem, że nie przyszła, proszę Państwa, ale spóźniła się tylko pięć minut.
To jest nic.
Sí, to jest nic, es nada.
Nada.
Bienvenidos! Witaj na zajęciach. Idziemy na powietrze, bo jest ciepło.
Ale okej.
Ale spokojnie, zobaczymy.
Tu? Tu czy tam?
Vamos a ver.
Aquí, ahí?
Nie możemy tego powiedzieć naszym widzom naszego odcinka. Chcesz kogoś pozdrowić?
Eee, Nie.
¿Por, por qué tú estudias a las siete de la mañana?
No, ni tengo ni puta idea.
¿Estás cansada? <laughs> Estás muy cansada, ¿no?
Sí.
Pero bien, yo también.
Un poco estoy du- durmiendo.
¿Cuántas horas has dormido? Ile spałaś godzin?
Um, seis, cinco y media.
Buah, pues mucho. Está bien. Estás muy bien hoy. Hasta luego. Dobrego dnia. Estamos aquí en balcón, no terraza. Eh, tengo doble protección. Mam dobrą, dobrą podwójną e, ochronę.
Remember about protection?
Sí, <laughs> y aquí está Ela con nosotros y va a comer su plátano. Y el sol y el cielo color azul, como en España. Niebo jest jak w Hiszpanii. Dobrego dnia.